Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kartą dnia, czyli będzie czytanie energii dnia na 2 lutego, na wtorek, moi drodzy. Proszę wziąć pod uwagę, że to jest czytanie ogólne, kochani. Więc zaczynamy. Od wodników zaczniemy. Moi drodzy, Wy macie 7 kielichów na wtorek. Kochani, przede wszystkim pierwsze, co się rzuca z tej karty, to taka myśl, taka sugestia, iluzja, moi kochani. Więc tego dnia dobrze by było, moi drodzy, żebyście zwrócili uwagę na swoje sprawy, na sprawy w otoczeniu, czy nie są iluzją. Kielichy, moi drodzy, ta siódemka przedstawia moc marzeń, tak? Wspaniale, marzenia są wspaniałe, są do spełnienia jak najbardziej. Ale tutaj karta sugeruje, żeby bardzo umiejętnie podchodzić do jakichkolwiek propozycji, do jakichkolwiek myśli, moi drodzy. I powiedzmy w ten sposób spełniać marzenia, które są możliwe na dany moment do spełnienia, prawda? Także tutaj ta karta sugeruje, żeby duży dystans zachować do na przykład jakichś cudzych propozycji z waszego otoczenia. Dobrze przeanalizować, kochani. I wybrać coś, co będzie odpowiednie dla was, prawda? Ryby. Moi drodzy, ryby mają dwie buławy. Jest to karta mówiąca o tym, że jakaś część z was może mieć taki dylemat w jakiejś sprawie, prawda? Czy pójść w tą stronę załatwiać, czy w tą stronę po prostu poprowadzić daną sprawę, moi kochani. Ale karta sugeruje, że, bo buławy to działanie, że już działanie być może jakieś zostało takie początkowe podjęte, ale karta mówi: zrób, mój drogi, moja droga, ten ostateczny krok, bo żeby cokolwiek zadziało się w twoim życiu, oczywiście na twoją korzyść, to musisz zrobić ten ostatni krok. Nie cofać się, nie bać. Być może ten wtorek 2 lutego dla osób spod znaku ryby właśnie będzie taki, że w jakiejś sprawie zrobicie ten ostateczny krok, moi drodzy.
Osoby spod znaku barana. Moje drogie baranki, wy macie, kochani, trójkę mieczy. No, to jest smutna energia, kochani, bo to jest tego typu energia, że to jakby jutro może, kochani, może was spotkać i jakaś przykrość, prawda? Od jakiejś osoby z waszego otoczenia. Może być, kochani, to w pracy, może to być w domu. Coś, co zasmuci wasze serce. Moi drodzy, ale to też może być tego rodzaju sytuacja, tak jakby drugi przykład, moi drodzy, że jutro to jakby przejrzycie, kochani, na oczy. Zobaczycie, zorientujecie się, być może jest taka szansa, że pewnego rodzaju sprawy czy osoby, moi drodzy, nie do końca zachowywały się wobec was właściwie. I jutro, moi drodzy, możecie dostrzec to, że osoby wokół was na przykład nie wszystkie, powiedzmy, są wobec was do was przyjaźnie nastawione. I to też, moi drodzy, może spowodować taki przykrość, ból serca. Właśnie to jest taka energia. Osoby spod znaku byka. Moi drodzy, macie 5 buław. Jak to buławy w tarocie? To jest działanie, ale piątki dość nerwowe. Więc tu może być tego typu sytuacja u was, u osób spod znaku byka, że to może być nerwowy dzień, moi drodzy. Że to może być, możecie być świadkami sytuacji albo uczestniczyć w takiej nerwowej sytuacji, że takie będzie przepychanie. Kto ma rację, kto ma ostatnie słowo, kto wie lepiej, prawda? Coś takiego, moi drodzy. I cóż tu karty radzą? No tu akurat jedna. Ta karta radzi, żeby, jeżeli to jest tylko możliwe, kochani, zachowajcie spokój. Unikajcie tego typu sytuacji, bo one naprawdę pochłaniają energię i nie zawsze to się opłaci. Ale druga taka myśl mi przyszła do głowy, to może być też taka sytuacja, że wy wewnątrz, kochani, będziecie mieć takie poczucie, że Nie do końca coś będzie Wam odpowiadało. Nie do końca będziecie wiedzieli, jak w danej sytuacji postąpić. To karty zalecają. Wyciszyć się, uspokoić i dzień może całkiem upłynąć miło, kochani. Tylko trzeba zwrócić uwagę, żeby nie dać się wciągnąć w jakąś kłótnię, przepychankę, albo też samemu, jeżeli macie takie odczucie niepewności, starać się to jakoś opanować, moi kochani. Bliźnięta. Bliźnięta. Bliźnięta mają rycerza, kochani, rycerza mieczy. No cóż on mówi? Jest to dość młoda energia, ale bardzo energiczna. To może być taka sytuacja, kochani, że wy sami będziecie jutro w takiej energii, że przyjdzie wam jakiś dobry pomysł. On jeszcze będzie, powiedzmy, nie do końca dopracowany, a jak to pomysł, prawda? Jakaś nowość, kochani, ale to może być świetna sprawa. To może być tego typu sytuacja też, że ktoś, czy to w pracy, czy w domu, rzuci jakimś dobrym pomysłem, kochani. Ale tak jak właśnie mówię, to będą początki, jeszcze nie do końca dojrzałe to będzie. Więc jaka jest rada od kart? Rada jest taka, żeby zachować też spokój, kochani. Przeanalizować, przemyśleć to, bo miecze też myśli są, tak? Czy po prostu to jest dobre, czy nie do końca Wam będzie odpowiadało. Moi kochani, taka to jest energia. Ale też może być tego typu sytuacja. Jeszcze jeden przykład podam, że po prostu jutrzejszego dnia Wy po prostu tak jakby odetniecie od siebie jakąś sytuację już niekomfortową dla Was, czy po prostu jakąś osobę też, powiedzmy w pracy, odsuniecie od siebie, bo miecze też potrafią odcinać. Kochani, w każdym bądź razie karty zalecają spokój i takie głębokie przemyślenie, analizę danych sytuacji, które Was, kochani, jutrzejszego dnia mogą dotyczyć. Jeśli chodzi o raki, Moje drogie raki, wy macie ósemkę denarów. Jest to energia mówiąca nie tylko o finansach, mimo że to są monety, prawda? Jest to tego typu karta, która mówi, że jutro będziecie tacy zapracowani. Będziecie bardzo zaangażowani w jakąś sytuację. Kochani, to może być związane z pracą. To może być związane z finansami, kochani. Ale również może być związane to z związkiem, bo ta karta ma taką energię, która mówi o pracy, o takim pochyleniu się, pełnym takiego poświęcenia, który z czasem, kochani, przyniesie rezultaty. Lwy. Moje drogie lwy, wy macie króla kielichów. Jutro może być taki dzień dla was, kochani, pełen emocji pozytywnych, moi drodzy, bo to jest energia dojrzałej osoby. No to akurat jest mężczyzna pokazany, ale jeśli dla panów, to może być to odwrotnie, może być to kobieta. Czyli dzień emocjonalny taki. Mogą być wyznania miłosne, może być odnowienie jakiejś miłości, kochani. Tak? Uczuć takich głębszych. Bardzo sympatyczny dzień. A jeżeli, moi drodzy, moje panie, na przykład macie takiego mężczyznę wokół siebie, to możecie spokojny być, moi kochani, ponieważ to jest osoba, która umie zadbać o uczucia drugiej osoby. Ale może też być sytuacja na przykład dla osób, które są na etapie poszukiwania partnera, partnerki, że być może będziecie mieć możliwość poznania takiej osoby dojrzałej, z którą możecie planować związek. Tak też może być. Jeśli chodzi o panny, moi drodzy, drogie panny, <clears throat> wy macie królową mieczy. Otóż tu może być tego typu sytuacja. Jeśli na przykład chodzi o pracę, kochani, możecie mieć po prostu poproszeni być do swojej szefowej na przykład, albo do swojej wspólniczki.
Prawda? W sprawie jakiejś organizacji, zorganizowania czegoś, albo na przykład w sprawie rozwinięcia jakichś projektów pracy. Jest to osoba dość oschła, taką przedstawia się tutaj ta królowa mieczy, ale osoba dobrze zorganizowana, inteligentna, mająca dobre pomysły. I spotkanie z nią może być troszeczkę takie, powiedzmy, niekomfortowe dla Was, ale może być bardzo pożyteczne, moi drodzy. Ale też może być sytuacja tego, że typu, że kogoś odwiedzi na przykład mama o takim charakterze, o takiej energii. Czy na przykład teściowa, też to może się zdarzyć, kochani. Osoba oschła, ale bardzo logiczna. Waga. Wagi. Moi drodzy, wy macie kartę wisielca. Jest to karta z arkan dużych, która mówi, że jutro będziecie mieć taki dzień wstrzymania, postoju. Kochani, ale on tak jakby będzie wam bardzo potrzebny, z tego względu, że jakieś sprawy macie do załatwienia. No i macie dylemat, jak to, powiedzmy, załatwić, żeby korzystnie to wszystko wyszło, prawda? Przecież zawsze o to chodzi. I tutaj w tej karcie jest zawarta taka energia właśnie, że wstrzymanie, owszem, zatrzymanie, wszystko tak jakby stało na głowie, ale jest szansa tutaj na przemyślenia, na spojrzenie z innej perspektywy na pewnego rodzaju sprawy, prawda? Obojętnie, moi drodzy, czy to jest w domu, w związku, czy w pracy. I również, moi drodzy, jest szansa tutaj, będziecie mieć jutro szansę, żeby być może spojrzeć na jakąś osobę z waszego otoczenia w inny sposób, po prostu, z innej perspektywy i macie szansę dojrzeć, powiedzmy, jakieś walory tej osoby, której być może dotychczas nie mogliście dojrzeć. Kochani, to jest dzień tak jakby postoju, ale dzień taki pełen, powiedzmy, przemyśleń. I takie dni też są, moi kochani, potrzebne. I one dość często się zdarzają w zasadzie. Skorpiony.
Moje drogie skorpiony, wy macie kartę diabła. Jest to dość ciężka energia. Ona mówi o wszelkiego rodzaju uzależnieniach, kochani. Ale nie tylko, moi drodzy, o uzależnieniach tego typu jak alkohol, papierosy. Nie, nie tylko. Ona też może mówić o uzależnieniu emocjonalnym, kochani, o uzależnieniu finansowym od kogoś. I tu, moi drodzy, to może dotyczyć Was albo zarówno gdzieś w otoczeniu jakieś sprawy tego typu są, prawda? I Wy możecie na przykład brać udział w jakiejś rozmowie i będziecie sobie zdawać sprawę, że ktoś od kogoś jest uzależniony. Ale coż ta karta radzi? I to jest pozytywna jej tak jakby strona. A nam mianowicie to, że każdy ma swoją wolę, kochani. I każdy ma prawo do wyboru. I być może taka sytuacja być, że jeżeli by to chodziło o Was, kochani, że jesteście na przykład uzależnieni od kogoś finansowo czy emocjonalnie, moi drodzy, to może być we wtorek, 2 lutego, taki dzień, że Wy zaczniecie się zastanawiać, że może czas skończyć z takimi sprawami, usamodzielnić się. Być może już wcześniej o tym myśleliście, kochani. Takie mogą być też historie. A jeżeli na przykład to się działoby sprawy dotyczące uzależnień w Waszym otoczeniu, kochani, to może będziecie mogli jakąś dobrą radę dać, że każdy właśnie może postępować według własnego uznania i niekoniecznie musi ulegać wpływom osób, które nie są, powiedzmy, odpowiednie dla danej osoby. Strzelec. Strzelec ma rycerza buław. Moi drodzy, jak to buławy? To jest energia, to jest działanie. A rycerz buław to też jest taki energiczny mężczyzna. Moi drodzy, ma świetne pomysły, chęć do działania, kochani. Ale tu jest taka przestroga od kart, że to jest energia tego typu, mężczyzna mający taką energię, że jest u niego spora doza egoizmu, prawda? I tu trzeba mieć tak jakby rękę na pulsie, żeby No powiedzmy w ten sposób, żeby nie być rozczarowanym, bo jego działanie może zafascynować co niektóre osoby, bo być może w waszym otoczeniu jest taka osoba, albo być może jutro się pojawi, prawda? Czy to w pracy, czy to w ogóle w jakiś tam, na jakimś spotkaniu. Kochani, to trzeba zwrócić uwagę, że jego energia jest pozytywna, ale, moi drodzy, napędzająca taka do działania. Jak najbardziej, ale trzeba zwrócić uwagę, że ten mężczyzna może być właśnie taki egoistyczny i trzeba zawsze uważać na to. I przy okazji swoje zdanie również też przeforsować, nie poddawać się tak całkowicie energii rycerza buław. Koziorożce. Moi drodzy, wy macie asa mieczy. Tak myślę. No cóż ja widzę w tej karcie, co ja czuję. Kochani, bardzo dobry dzień. To może być początek załatwienia jakiejś sprawy. Kochani, jakieś osoby spod znaku koziorożca mogą dostać wiadomość o oczekiwanej pracy. I to już nie jest tak, że to jakaś rozmowa kwalifikacyjna. To już może być taki, powiedzmy, dalszy etap rekrutacji. Na to jest szansa, jeżeli ktoś się stara o pracę. Moi kochani, to też mogą być nowe początki w stosunkach międzyludzkich. Poprawa stosunków między, powiedzmy, partnerami, kochani. Jak najbardziej. To jest bardzo pozytywna energia. Asy są przepiękne, a as mieczy zawiera tak jakby esencję dobrych początków, czyli dobry dzień z dobrą energią, czego Wam serdecznie życzę, kochani. Dziękuję bardzo, do widzenia.